Serdecznie, jak ktoś mnie jeszcze nie zna, to mam na imię Ilona. Mam nadzieję, że się nie wzruszę, ale wzięłam chusteczki, bo wcześniej mieliśmy grupę dzielenia i jedna osoba zaczęła się trochę dzielić i to mi bardzo też przypomniało jakoś trochę moją historię i jakoś tak się wzruszyłam. <clears throat> Jestem tutaj właśnie dlatego, że Pan Bóg mnie kocha. Właśnie dlatego, że Pan Bóg mnie wyciągnął z czegoś, co po ludzku wydawałoby się niemożliwe. I w zasadzie dzięki Niemu tutaj stoję. Dzięki Jego łasce, Jego miłości. No i zacznę od tego początku. W zasadzie to, co wszystko powiedziała Marta w swojej konferencji o tym, co jest szkodliwe, to ja wszystkiego doświadczyłam. Właśnie doświadczyłam tego, że się poczułam jako dziecko bardzo niechciane przez rodziców i od razu odrzucane na starcie. Myślę, że gdyby w tamtym czasie była możliwość aborcji, to by mnie tutaj nie było. Ale byłam bardzo ukochanym dzieckiem przez Pana Boga i On bardzo chciał mojego życia i bardzo chciał mnie tutaj, więc jestem. Jak już, jak już mnie nie chcieli, to mnie nie chcieli, więc jak się urodziłam, to mnie oddali do mojej babci. Więc nie, nie nawiązywałam żadnych relacji takich bliskich z rodzicami. Babcia była dosyć surową osobą, ale, ale mnie wychowywała tak jak potrafiła. Miała pięćdziesiąt lat, jak ja się urodziłam, więc już też sił ubywało, więc radziła sobie jak mogła. Cztery lata później przyszła na świat moja siostra. Jak moja babcia zauważyła, że rodzice bardzo są za moją siostrą, no to stwierdziła, że chyba jednak czas mnie oddać, ale było za późno, bo oni już mieli swoją ukochaną córeczkę. Więc ja już im nie byłam potrzebna do szczęścia. No, nie byłam akceptowana, powiedzmy. E, więc jakby tak, jak pamiętam to wczesne dzieciństwo, a niestety dużo pamiętam, e, to jest wszystkie wakacje, ferie, choroby, każdy wolne, to byłam i tak wywożona do babci. I właściwie można by to określić, że no to jest jakieś zwyrodnienie, ale widać też w tym rękę Pana Boga, on nad tym czuwał, bo w tym czasie u mnie w domu rozwijało się tak, że moi oboje rodzice poszli w alkoholizm. Oboje, nie tylko tata, ale mama również. Więc w domu były libacje, imprezy, wszystko, co się z alkoholizmem wiąże. Kto, znaczy podejrzewam, że większość z Was jakby miało ustać na moim miejscu, to by zaczęło od tego, że ktoś u mnie w rodzinie był alkoholikiem, więc wiecie, nie będę tutaj opowiadać. No, jak miałam dziesięć lat, rodzice postanowili się rozstać, więc tata, z którym nigdy nie nawiązałam kontaktu, a który był jednak tym jakby sroższym w mojej opinii, bo potrafił podnieść rękę, Zupełnie zniknął z mojego życia. Została, została mama, która nie poradziła sobie właściwie chyba z tym rozstaniem, więc no, krótko mówiąc odpłynęła. Więc mając dziesięć lat zaczęłam radzić sobie sama. <laughs> Tak jak potrafiłam, to tak myślę, że na dzisiejsze czasy, gdyby to wszystko się działo w dzisiejszych czasach, to bym skończyła bardzo szybko w jakiejś rodzinie zastępczej albo w pogotowiu opiekuńczym, albo czymś takim. Natomiast wtedy no, zostałam sama, jeszcze miałam siostrę, tą cztery lata młodszą, więc no, uczyłam się nas, nami opiekować tak, jak potrafiłam. I Pan Bóg jakby też w tym wszystkim był, jakby no, to, co się działo w, w tym czasie w moim domu, te wszystkie te libacje, to, co przechodziło przez mój dom, ten tornado, te wszystkie imprezy, policja, nie wiem co jeszcze, to wszystko się jakoś tak, ja po prostu w tym byłam, ja się nad tym nie zastanawiałam, po prostu w tym żyłam. Jedzenie czasami było, czasami go nie było. W zasadzie dorastałam w takim, takim beznadziejnym klimacie, w takim bez takiego jakby oparcia, bo do, do, do tego dodatkowo uczono mnie kłamstwa, gdyż przed moją babcią się wszystko kryło. Więc jak jeździłam do babci, to oczywiście w domu wszystko fajnie. Jak, jak już tam po wielu, wielu latach się przyznałam, to jeszcze dostałam w twarz, że oczernia moją mamę. Więc w takim no nieciekawym klimacie. Nie, też ciężko było z relacjami, bo dzieci są okrutne i jeżeli ktoś przychodzi do szkoły, kto jest nieoprany, e, głodny i może ubrany jeszcze też tak nie za ciekawie, e, bo nosiłam rzeczy mojej mamy na przykład, no to dzieci też potrafią być okrutne i na przykład na, powiesi, potrafili powiesić na klamce kartkę: ty śmierdzielu, spadaj stąd, nie przychodź, albo jak wchodziłam do klasy, to zatykali nos. Więc wyobraźcie sobie, z jakim poczuciem ja wzrastałam, e, jaką mia, jakie miałam poczucie własnej wartości. E, I z tym wszystkim weszłam w lata młodzieńcze. Tutaj Pan Bóg się mną zaopiekował, bo jakoś tak kończąc podstawówkę wymyślili sobie, nie wiem właściwie jak to powstało, żebym skończyła ją u mojej babci, więc znowu się wyprowadziłam do mniejszej miejscowości. A w tym czasie towarzystwo, w którym się jako tako obracałam, poszło w narkotyki, więc to mnie, ja bym za tym poszła, bo, bo ja, to było jedyne coś, co mnie akceptowało, więc bym pewnie odpłynęła. Ale to te dwa lata u babci mnie jakby tak trochę postawiły do pionu. Co nie zmienia faktu, że no, dosyć szybko to straciłam, bo poszłam do liceum, już nie byłam w stanie się chyba bronić przed tym wszystkim. <clears throat> I w liceum zaczęłam już też, yy, poszłam też w alkohol. Yy, I w zasadzie byłam prawdziwą żebraczką miłości. Yy, wystarczyło jedno dobre zdanie do mnie i ja już po prostu jest, kocham mnie. Wystarczyło, że ktoś na mnie dobrze spojrzał. Jest, coś dla niego znaczę.
Jakby w ogóle się nie zastanawiałam nad własną wartością. I tak po prostu staczając się na dół, gdzieś tam w którymś momencie poznałam mojego męża obecnego. On pochodził zupełnie z innego świata niż ja, pochodził z rodziny takiej chrześcijańskiej, przynajmniej z nazwy, chodzili w niedzielę do kościoła. No i nie wiem, no, zakochał się chłopak. Więc jak szybko się zorientował, jaka jest sytuacja u mnie w domu, więc postanowił, że trzeba mnie szybko z tego środowiska wyrwać, więc tak naprawdę szybko zamieszkaliśmy razem. Ja go wyciągnęłam wtedy, że przestań, po co chodzić do kościoła. O Bogu nie wiedziałam nic, poza tym, że przez cały czas miałam przeświadczenie, że jest jakaś siła, która się mną opiekuje, że miałam takie przeświadczenie, że, że, że jest coś, coś, że jest coś dobrego, że, że mimo tych, tych różnych sytuacji, które doświadczałam na przestrzeni lat, nic mi się nie stało, nic, nikt mi krzywdy nie zrobił, nikt mnie nie zgwałcił, były takie możliwości, nikt mnie nie napadł, nie okradł. Więc miałam takie poczucie, że jednak jestem chroniona. I, ale jakby sakramenty przyjęłam, no bo jakby tak siłą rzeczy jakoś sakramenty mi zostały udzielone. No i dochodzimy do małżeństwa i też jakby pierwszy to wzięliśmy ślub cywilny, bo po prostu żeby zalegalizować, ja też potrzebowałam się zameldować. Ślub kościelny braliśmy trochę później i też w tym widzę opatrzność Bożą, dlatego że ślub kościelny wzięliśmy tak, a no bo czas postarać się o dzieci, więc y, weźmiemy ślub kościelny, żeby nasze dziecko potem ochrzcić. No w sumie my też się wychowaliśmy jako chrześcijanie, to, to dziecko niech też tak się urodzi, a potem to sobie samo wybierze właściwie, czy będzie chciało być tym chrześcijaninem, czy nie. E, I tak ślub kościelny i Bogu niech będą dzięki. E, I później się okazało, że tych dzieci raczej mieć nie możemy. Ale w międzyczasie e, właśnie jak się okazało, że, e, że nie mogę zajść w ciążę i poczynialiśmy badania, byliśmy jakby no tak jak trwoga to do Boga, więc pojechaliśmy do Częstochowy i myślę, że wtedy Pan Bóg już bardzo mocno pracował nad moim sercem, znaczy na pewno pracował bardzo mocno nad moim sercem, ale wtedy modląc się o, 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 jakby o, o poczęcie też i o wypełnienie, to złożyłam taką e, prośbę przebaczenia mojej mamie. To mi tak w ogóle jakoś tak przyszło do głowy, żeby przebaczyć mojej mamie, dlatego że y, tak naprawdę już jak się wyprowadziłam z domu, to my zerwałyśmy zupełnie kontakt. No, jakby no nie było i tak między nami y, jakiejś relacji dobrej, y, więc y, zerwałyśmy ze sobą kontakt i to wszystko, ten cały bagaż, który ja dźwigałam ze sobą, tej jej nienawiści do mnie, jej nienawiści do mojego taty, którą na mnie przelewała, tego ciągłego wyrzucania mnie z domu, e, ubliżania mi i w ogóle W jej oczach byłam śmieciem, nikim, o czym ona mi non stop udowadniała. Cały czas mnie o tym też przekonywała, że do niczego się nie nadaje i tak dalej, i tak dalej. Więc ten cały takiego bagażu, z takiego całego bólu i takiego bólu do niej, ja w ogóle jak na nią patrzyłam, to mnie w środku aż roz, rozrywało po prostu. Poprosiłam o przebaczenie, że mogła jej przebaczyć. I mi się wydaje, że to wtedy Pan Bóg już tak namacalnie wchodził w tą historię mojego życia, no bo bez tego przebaczenia żadne uzdrowienie, właśnie tak jak Marta podkreślała, nie mogłoby mieć miejsca. Jednocześnie zadziały się takie dziwne rzeczy, ponieważ no, zaczęliśmy chodzić trochę w niedzielę do kościoła i nie wiadomo dlaczego, raczej wiadomo, no, Duch Święty, ale na tamte czasy e, ja nagle po prostu powiedziałam tak: Panie Boże, jeżeli Twoją wolą jest, żebyśmy nie mieli dzieci, to Ty mnie do tego po prostu uzdolnij. Zabierz mi te pragnienia. A wiadomo, każda kobieta pragnie być matką. Chociaż Wam powiem szczerze, że ja nie, nie, nie do końca widziałam się w tej roli matki, bo to jest straszne, co teraz powiem. Ja nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek to powiedziałam, ale ja się bałam mieć dzieci, żeby moje dzieci nie, nie odziedziczyły cech mojej matki. Taki był we mnie lęk. I kiedyś pomyślałam sobie o tym, jak to zrobić, żeby po prostu taki był we mnie lęk przed, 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 przed tym dziedziczeniem. I Pan Bóg uzdolnił moje serce, dlatego że nie, tą stratę przeszłam bardzo szybko, tak w miarę łagodnie. Ja wtedy byłam na różnych forach internetowych, gdzie widziałam, co się dzieje z rodzinami, one się rozpadały, a my z moim mężem poszliśmy po prostu krok dalej. Naszą naturalną decyzją była adopcja, więc zdecydowaliśmy się na adopcję. I też jakby naturalnie Pan Bóg uzdolnił nasze serca w taki sposób, że jak się idzie, jak się zgłasza na rodzica adopcyjnego, jest taka ankieta do wypełnienia i my byliśmy otwarci na wszystko. Ja jedyne, czego się bałam, to się bałam F A S. Nie wiedząc o tym jeszcze, że to jest choroba alkoholowa, więc jak, jak głęboko musiały być we mnie mechanizmy, jak widziałam na ulicy dziecko z charakterystycznym fasem, to mnie po prostu cofało. Nie wiedząc w ogóle o tym, że to jest choroba właśnie alkoholowa, zespołu alkoholowego. Więc tylko tego się bałam. No i tak się złożyło, że po, po dwóch, trzech latach różnych też dziwnych zdarzeń, w których tam Pan Bóg trochę zbliżał się do naszego serca, już tak już pragnął wejść do naszej rodziny, pojawił się w naszym życiu chłopiec. Jak dostałam telefon, że jest urodzony dwudziestego czwartego grudnia, to wiedziałam, że to jest od Pana Boga. Tak mówię, no to jest taki, taki Boży. No i tak trafił do nas Mateusz. Ale szybko się okazało, że w zasadzie to już jak go odbieraliśmy z pogotowia opiekuńczego, było wiadomo, że coś z nim jest nie tak, a kolejne miesiące okazywały, że, że jest dzieckiem niepełnosprawnym. To po prostu ta niepełnosprawność, jaka ona będzie i tak dalej, to się rozwijało na przestrzeni czasu. Bo to jak, to jak przy adopcji, to każde dziecko rozwija się indywidualnie, proszę czekać i tak dalej. Natomiast ja w tym czasie, kiedy on był mały, no my jakby no, Dziękując Panu, w sumie dziękowałam Panu Bogu za Jego dar i pamiętam taki, taki moment, kiedy stałam nad Jego łóżeczkiem i e, to był taki moment, kiedy zły mnie ściągnął, bo to jest, będziecie potem mieli to na rozeznawaniu. Jak ktoś się zbliża do Pana Boga i zaczyna do Niego podchodzić tak, e, tak jak ja wtedy, jakby z takiej nicości wyszłam, to przyjdzie zły, żeby zabrać z powrotem swoją ofiarę, bo on, on je miał w całości. Więc tak się wtedy zadziało. Ja jeszcze myśląc, że to w ogóle Pan Bóg zrobił, zeszłam bardzo z, z, z tej drogi. Odwróciłam się z powrotem od Pana Boga i potem już też idąc za podszeptami złego, nie wrócę do kościoła, nie pójdę do spowiedzi, co ten Pan Bóg sobie o mnie pomyśli, przecież On mi tutaj trochę już pomagał, ja tutaj taki numer odstawiłam, więc ja nie idę. Więc na jakieś tam e, kilka lat znowu opuściłam kościół, ale e, do którego dopiero zaczęłam się zbliżać, ale pamiętam taki moment, kiedy stałam nad łóżeczkiem dziecka i mówiłam: Panie Boże, ja nie jestem godna, ale chroń jego. Proszę Cię, chroń jego. O, modliłam się za Mateusza. Od samego początku modliłam się za Mateusza i też od samego początku, mimo naszej wiary, niewiary, nie wiem jak to nazwać, modliliśmy się z nim. Po prostu y, przy jego łóżeczku, i to jest do dzisiaj, zostaje modlitwa rodzinna z nim. Dalej z uwagi na to, że się okazało, że jest takim dzieckiem bardziej niepełnosprawnym, to znaczy no, upośledzenie umysłowe, autyzm, dziecko niemówiące, mimo tego, że ma już piętnaście lat, więc to tam się ten, no namawiana byłam na to, żeby iść na mszę z modlitwą o uzdrowienie. E, wyśmiewałam to, jak słyszałam o różnych takich, że tam się takie cuda dzieją, to nie wierzyłam w to, wyśmiewałam to, w końcu poszłam. E, nie będę, bo moja historia jest bardzo rozległa. Ogólnie rzecz biorąc, poszłam dzięki córce mojego taty z drugiego małżeństwa. E, czyli okazało, mój tata wyszedł na prostą, myślę, że to, że on wyszedł na prostą, się tam modlił, więc to też myślę, że dużo spłynęło łaski na mnie, ale dzięki właśnie swojej siostrze, ale z tamtej strony e, obiecałam jej, więc dotarłam na tą mszę z modlitwą o uzdrowienie. No i chciałam stamtąd uciec, bo jak zobaczyłam te wszystkie modlitwy ze wzniesionymi rękoma, jak zobaczyłam te osoby, to ja mówię tak, no, no mają, nazwano to spoczynkiem w Duchu Świętym, ja mówię, no tak, gorąco jest lipiec, no to mówię, co ja tutaj robię, nie? Mówię, gdzie ty mnie przyprowadziłaś, jakaś sekta, ja stąd wychodzę, nie? Magda mówi, nie, zostań do końca. No i faktycznie zostałam do końca. Co dla mnie istotne, wtedy było błogosławieństwo relikwiami małej Arabki. Ona jest dla mnie bardzo taką postacią została, bo ona jest bardzo właśnie odnośnie Ducha Świętego. Jak kapłan, on siostra mówi, poczekaj, poczekaj, na koniec do błogosławieństwa kapłana. Kapłan nie wyciągnął ręki, ja leżałam na ziemi. Jeżeli chodzi o doświadczenia Ducha Świętego, każdy z nas ma swoje, więc nie będę tutaj y, opowiadać jakby specjalnie. Ja wtedy pierwszy raz w życiu poczułam miłość. Po prostu pierwszy raz w życiu poczułam, co to znaczy być kochanym i pierwszy raz w życiu poczułam, co to znaczy być wolnym.
Ja wiedziałam, to, to nie trwało długo, ale jak wstałam, to wiedziałam, że coś się właśnie zmieniło, że coś się stało. Że to jest, jakby nie wiedząc jeszcze w ogóle, ale czułam, że to jest właśnie... I, i ten moment y, zaważył na tym, że ja wiedziałam od tego momentu, ja co miesiąc byłam na mszy z modlitwą o uzdrowienie i już nie opuściłam od tamtego czasu ani jednej niedzielnej mszy świętej. I teraz jak chodziłam na tę y, niedzielę z modlitwą o uzdrowienie, jak chodziłam na mszę z modlitwą o uzdrowienie, to trwało, nie wiem, dla, dla, dwa lata, tak, dwa lata zanim trafiłam do wspólnoty. Nawet nie wiedziałam jeszcze wtedy, że prowadziła to wspólnota, w której obecnie jestem. My się później dogadaliśmy, że to był ten czas. I po prostu każda modlitwa o uzdrowienie, to wszystko, co mówił kapłan, to wszystko mnie dotyczyło. Każde zranienie, każde wypowiedziane złe słowo nade mną, każde poczucie osamotnienia, po prostu co byście sobie nie wymyślili, to praktycznie mnie to wszystko dotyczyło. I ja tak chodziłam na tę mszę, ryczałam i po prostu się oddawałam. Ale wcześniej jeszcze, między jedną a drugą mszą, nastąpiło coś takiego, że mój tata zginął w wypadku samochodowym, moja siostra się o niego modliła, a ja straciłam pracę z wilczym biletem. Pracowałam w bankowości przez ponad dziesięć lat, na własne życzenie. Z wilczym biletem, więc zostałam, że tak powiem, z ręką w nocniku. I miałam taki moment, że mówię tak, no tata zginął w wypadku samochodowym, uderzył w drzewo. Ja teraz straciłam e, poczucie tutaj swojej stabilizacji, dlatego że w międzyczasie swoje poczucie pewności budowałam na pieniądzach i pozycji. E, Wszystko straciłam to tak po prostu. E, Nasze dochody, pensja męża w żaden sposób nawet nie dochodziły do rat kredytu, który mieliśmy, bo to ja dobrze zarabiałam, bo to ja utrzymywałam dom. I tak mówię, no nie widziałam w ogóle, słuchajcie, nie widziałam w ogóle przyszłości, nie? Dla mnie wszystko było czarne. I sobie tak obudziłam się i mówię tak, mhm, to tata walnął drzewo, to ja też popełnię samobójstwo, walnę tutaj, mąż dostanie dobre odszkodowanie, będą mieli lepszą żonę, lepszą matkę, ja jestem do niczego. I wtedy, y, mając już gdzieś tam w pamięci, ktoś mi, no już byłam po tej pierwszej mszy z modlitwą uzdrowienie, że, że trzeba to oddawać Bogu, to, to, to jest takie żywe wspomnienie. Poszłam do pokoju, padłam na kolana i powiedziałam: Panie Jezu, ja nie widzę mojej przyszłości, ja nie umiem, ja po prostu nie widzę tego, ja, Ty się tym zajmij, bo ja, ja nie wiem po prostu, jak żyć, ja no nie mam pomysłu na to. I się zajął. Zabrał mi lęk przede wszystkim. Jeżeli mnie się zapytacie, jak pierwsze dwa lata przeżyliśmy, to nie wiem. Po prostu finansowo nie mam pojęcia, nie powiem dzisiaj, ale były takie sytuacje, że na przykład w poniedziałek nam się kończyły pieniądze, do piątka wypłata, a nagle listonosz przychodził, że jakaś nadpłata kredytu jest jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt złotych na przykład zwrot, nie? Więc e, tak prowadzi Pan Bóg. No i dalej mnie po prostu uzdrawiał. Tak jak wam mówiłam, chodziłam co miesiąc na tą modlitwę o uzdrowienie po kolei, po kolei, po kolei. Wszystko.
Tego się nie da opisać, bo z osoby, te, te, te procesy z osoby, która przepraszała, że żyje, czuję się godnym dzieckiem Boga, czuję się, że jestem Jego córką, a to może dać tylko Pan Bóg. Tego nie da mi żaden człowiek. Z osoby właśnie takiej bez poczucia jakiejkolwiek wartości, ja mam wartość dziecka Bożego. Z takiego, jak wam mówiłam, że lęk przed dziedziczeniem, jaka, jaka była głęboka trauma do mojej mamy, tego się nie da opisać. Do dzisiaj, jak ją widzę w stanie nietrzeźwym, to jeszcze mam ciarki, ale potrafiłam ustać w którymś momencie i Pan Bóg dał mi tyle łaski w sercu, że patrząc na nią poczułam miłość i powiedziałam jej, kocham cię, mamo. Wiecie, to jest zmienne, bo na tamten moment naprawdę ją czułam, że ją kocham. Oczywiście są momenty, jeżeli ona teraz ustanie i powie, nie ma w moim miejscu życia dla ciebie, nie podchodź do mnie na takiej czy tam takiej imprezie, no to boli, tak? Gdzieś tam jeszcze to gdzieś wraca, to jest rana. To jest rana, która będzie uzdrawiana do końca życia. Ale dostałam tą łaskę i przebaczenia tego, co było. Ja w niej zobaczyłam dziecko Boże. Ja zobaczyłam, że to nie jest osoba, która się urodziła po to, żeby mi zmarnować życie. To nie jest tak, że ona, no to teraz, no nie wiem, tylko ona po prostu sama jest poranionym dzieckiem, ale Pan Bóg, zresztą to mi zresztą jeden kapłan kiedyś powiedział na spowiedzi, ja do niego poszłam taka poraniona do spowiedzi, bo się miałam spotkać z moją mamą właśnie na, na chrzcie mojej siostrzenicy i ona do mnie zadzwoniła dwa dni wcześniej, że właśnie, że nie ma w jej życiu miejsca dla mnie, że przypadkiem do niej nie podchodziła, z nią nie rozmawiała i w ogóle ja taka w tej spowiedzi, że ja tak mam w sobie tyle złych emocji, a on do mnie mówi, ale wy dla Boga jesteście takie same. Jakby mi ktoś dał w twarz wtedy, nie? Ale później zrozumiałam, że tak, że on ma rację, że Pan Bóg moją matkę kocha tak samo jak mnie. Nie ma, nie ma między nami różnicy. To, że ja jestem, nie wiem, bliżej Pana Boga, to znaczy, że On bliżej, bliżej, no to też ciężko określić. To, że Pan Bóg dał mi siebie poznać, bo to jest dobre określenie, to tylko jest to, że ja teraz mam, mogę iść i go rozdawać dalej. I takim największym, y, największym y, uzdrowieniem bym to nazwała, ostatnio rozmawiałam też na ten temat ze swoim kierownikiem duchowym, że ja jako osoba pozbawiona jakiejkolwiek miłości na starcie, ja jestem w tej chwili w stanie dzielić się tą miłością z innymi. Że Pan Bóg dał mi takie wrażliwe serce, o czym ktoś dzisiaj wspominał. Dał mi takie właśnie wrażliwe serce, że ja się nie zamknęłam w tym wszystkim, że ja w tym bólu, ja nigdy, znaczy nie wiem, czy, pewnie miałam jakieś tam momenty, że dlaczego, ale ogólnie nie mam żalu do Pana Boga o swoje życie, nie mam żalu do Pana Boga o historię swojego życia. Bo to mi powiedział mój pierwszy spowiednik, mój pierwszy kierownik duchowy, który mnie przeprowadzał przez ten proces uzdrawiania.
Że Pan Bóg na tym wszystkim, czego doświadczyłam, będzie budował dobro. I On to robi, dlatego że On buduje, ja rozumiem osoby, które są odrzucone. Jest mi łatwiej zrozumieć, bo sama to, bo sama to przeszłam. Osoby, które są w jakiś sposób uzależnione, też jest mi łatwiej zrozumieć, bo sama przez to przeszłam. Znaczy może nie byłam e, aż tak uzależniona, ale byłam w nałogu. Byłam w wielu nałogach i ze wszystkiego Pan Bóg mnie, ze wszystkiego mnie wyciągał, ze samotności, z poczucia właśnie odrzucenia, e, z czymkolwiek jakby radzić sobie. On mnie po prostu stworzył na nowo i jak ja mówię w modlitwie, bo mi często przychodzą takie słowa, że Panie, Ty nas umiłowałeś, zanim my przyszliśmy na świat, to ja wiem, co ja się modlę, bo ja tego doświadczyłam. Bo ja doświadczyłam, dane mi było w którymś momencie w procesie uzdrawiania przed Najświętszym Sakramentem doświadczyć miłości Boga, który przyszedł do mnie i pokazał, jak bardzo On mnie kocha. I z tą świadomością ja jestem przekonana, że On kocha każdego z was tak samo. Każdego z nas tak samo kocha i dla każdego z nas tak samo pragnie. I tak jest właściwie w skrócie moje uzdrowienie. <laughs> Mogłam mówić długo. Ale tak, chwała Panu za wszystko, co zrobił w moim życiu i, i za tą całą historię życia. Dziękuję.